W trzytysięcznym roku przed naszą erą Uruk był ogromnym miastem. Tamtejsza gęstość zaludnienia była większa niż ta we współczesnym Nowym Jorku. Dwa i pół tysiąca lat później, w pięćsetnym roku przed naszą erą, na Sri Lance znajdowało się równie potężne miasto Anuradhapura, którego gęstość zaludnienia była podobna i cały czas wzrastała. W obu tych miastach trzeba było rozwiązać ten sam problem. Więcej ludzi to większe zapotrzebowanie na żywność, więcej nieczystości i większa trudność z utrzymywaniem odpowiedniego poziomu higieny. Rozwiązaniem wszystkich tych trudności był odpowiednio skonstruowany system nawadniania miasta oraz okolic. System irygacyjny pozwala nawodnić pola pod uprawy, ale też dostarcza wodę pitną ludziom i zwierzętom, a także zbiera nieczystości. Dlatego jest absolutnie kluczowy dla każdej dużej populacji. Mieszkańcy obu starożytnych miast wiedzieli o tym i w obu przypadkach stawiali na irygację. Jednakże różnili się pod pewnym względem zasadniczo. Rolnicy mieszkający w Uruk pragnęli przystosować coraz większe tereny pod uprawy, dlatego wycinali rosnące w mieście i dookoła niego drzewa, aż ogołocili okolice niemal do zera. Natomiast w Anuradhapurze drzewa były uznawane za święte i nie tylko ich nie wycinano, ale też dbano o nie i planowano przestrzeń w taki sposób, by drzewa rosły zdrowe i silne. Sadzono również nowe drzewa. No i jaki los spotkał oba te miasta? W Uruk wraz ze wzrostem populacji wycinano coraz więcej drzew. To spowodowało wiele problemów, z których najważniejsze są te. Zabrakło drzew, które filtrowałyby wodę, dlatego system irygacyjny miasta uległ zanieczyszczeniu. Nie dało się go zwalczyć. Poza tym brak rozległych systemów korzeniowych i ogólnie systemów roślinnych spowodował, że woda z łatwością parowała z systemu nawadniającego, pozostawiając w nim złogi mineralne. Nadmierna ilość związków mineralnych doprowadziła z kolei do zasolenia gleb, co uniemożliwiło uprawę roślin. No a jak sprawy rozwinęły się w Anuradhapurze? Duża ilość drzew zapobiegała tym procesom, które zniszczyły Uruk. Dzięki temu Anuradhapura rosła w siłę, a populacja tego miasta po pewnym czasie stała się ponad dwukrotnie większa niż populacja Uruk. Dziś Anuradhapura, historyczna stolica syngaleskiego buddyjskiego państwa, liczy ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców i nadal dba o drzewa, z których część rośnie od początku istnienia tego miasta.
Warto się zastanowić, czy we współczesnych miastach drzewa również odgrywają tak istotną rolę. Często wydaje się nam, że natura znajduje się na drugim biegunie niż miasto. Ale to nieprawda. Nawet we współczesnych, nowoczesnych aglomeracjach odgrywa ona bardzo istotną rolę. Drzewa zawsze stanowiły i nadal stanowią bardzo istotny element miast. Wszystkie razem działają w nim jak ogromna gąbka absorbująca nadmiar opadów po ulewnym deszczu. Obniżają też temperaturę podczas fali upałów, a ich gęsta sieć korzeni chroni przed powstawaniem osuwisk. Miejskie rośliny sprzyjają również oczyszczaniu powietrza, pochłaniając dwutlenek węgla oraz niektóre związki, które są szkodliwe dla naszego zdrowia, a także wytwarzając tlen. Co równie ważne, drzewa mają ogromny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Liczne badania dowodzą, że przebywanie w otoczeniu zielonych roślin obniża poziom stresu i poprawia nastrój. Między innymi badania dowodzą, że pacjenci istotnie szybciej powracają do zdrowia, gdy mają widok na drzewa, a nie na pustą ścianę. Przeszłe dane na temat miast i najnowsze badania dowodzą tego samego. Potrzebujemy zieleni, natury, drzew, nie tylko by przetrwać, ale też by dobrze się czuć. Dlatego coraz więcej współczesnych miast przeplata ludne dzielnice zielenią. Tak zrobiła na przykład Kopenhaga, która zbudowana jest na planie dłoni, gdzie dzielnice miejskie, palce dłoni, przeplatają się obszernymi pasmami parków i zieleni. Inne miasta, takie jak Singapur, są niemal wyspami zieleni.